Yo, siemanko, z tej strony Mleczny i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj e, jesteśmy w przedostatnim albo ostatnim odcinku z Mleczny Owcalowic mm, z naszej kochanej serii. Ale jeśli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić subika z dzwoneczkiem, łapki w górę.
Ej, halo, co jest, what the fuck? Co tu się dzieje? Pro...
Ale owcal dzisiaj ma nowego skina. Jak na razie.
Nie no, nie wiem czy, nie wiem czy nowego, ja go parę razy używałem. Nowy o- gość w tym dzisiejszym odcinku.
No pokaż tą, pokaż tą mordę. O.
Nowy gość w dzisiejszym odcinku Kasane Teto, owcala nie ma.
Dzisiaj pójdziemy e, do Endu, postaramy się. Tylko musimy się wyś, wys, wyś, wysrać.
No. Wysrać.
<clears throat>
Musimy się wysrać, tak, no.
No muszę, czekaj, o jest. Aha, aha, gangbang, okej. Dobra, czy ja coś mam?
No.
No gówno, jak zwykle.
My w ogóle dawno nie graliśmy, więc ja nie wiem, o co tu chodzi.
No bardzo dawno tam.
Nawet nie, pamię nie pamiętam, gdzie mój domek jest nawet.
Jak wy widzieliście e, te, widzi, widzieliście te odcinki na YouTube z Minecrafta, z Mleczna Owcalowic, to my to bardzo dawno nagrywaliśmy.
No. Ostat... Teraz jesteśmy na etapie, gdzie, mm, gdzie trzeci odcinek wleciał na kanał.
No. Czy ja mam jaja? No, <laughs> mam, ale czemu ja jestem taki szybki?
Czy
What the fuck?
jesteś czarny.
No kurde, ze strony kury. Dlaczego one mi jaja nie dają? Ja potrzebuję do zrobienia ciusta.
Po co ci ciasto?
No bo ciusto jest bardzo potrzebne. O. Wezmę wiadro, w razie czego.
Okej, mleczny będzie walił wiadro, rozumiem.
Nie. O, w tą stronę. Weź zejdź konia. No weź.
Chcesz ich tu zostawić?
No, i popłyniemy łódką.
No dobra, ale będziesz pamiętał, gdzie one są.
No. Yy, ja zrobię nam to wszystko.
Tam! Aha, czyli za daleko.
Aha. Tu nic nie ma. Tu coś jest. Wejście jakieś. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma.
No diaksy mam, nie wiem jak ty, mam jeszcze perłę.
A no to pozdro.
Oj, mam torch, który mi się bardzo przyda.
Chodź tutaj. Patrz, patrz jakie fajne miejsce. Lol.
O ty siusiaku, ty plemniku. Matka cię nie kocha. Jest...
No dobra. Czy mamy wystarczająco, żeby włożyć?
No zostaw mnie, zaraz tu do lawy wpadnę. Ty mały...
No to oni się respią. Zniszczyłem.
Wow. Ty. Wypie... O, już tu nie wejdę, mały siusiaki.
Nie mam, nie mam psy, nie mam psychy tam wpłynąć.
Dawaj.
Ej, dawaj, siadaj. Wsiadaj, wsiadaj.
Czekaj, gdzie... Ja chciałbym...
Wsiadaj. Trzy, dwa, jeden.
Szybciej. Bo widzowie czekają.
O,
No kurde.
jesteśmy w endzie.
No. Ty, ty, a weź połóż się na łóżku.
Nie, wolę nie. Drugi, druga wieżyczka. Już parę wieżyczek zbił. Kolejna. Ty, dobra, farta mam.
Ty, daj y, parę strzał.
Mm, chodź. Ja się na ciebie nie spojrzałem na.
E, masz.
No co? Ty, stary, nie. No.
Aha, no to pozdro. Może powinniśmy się bardziej przygotować, co?
Dobra. Nie. Oby dobra. To było to na tyle. Trzymajcie się, cześć.